Witajcie telewidzowie kolejnego dnia.
Witajcie, telewidzowie.
O kurna, ale go widać. Tak, dzisiaj zaczynamy część drugą naszej tej pustynnej przygody, ale najpierw zjemy śniadanie. Tak wygląda nasze śniadanie. Jajka, te jajka tutaj, a w sumie ze dwa bym powiedział, że są. Jest ryż, jest jakaś bułka i są dwie arepy. Mari ma to samo, smacznego.
Smacznego. Hola.
Z czego ty się tak śmiejesz? Ale jaja, co? Niezła jest.
Jak ludzie. Cześć, hola. Co tam mówisz?
Ola?
Ojoju.
Ale sobie pogadała. O, starą zaczepia. Ola.
Hola.
A tam świnie dzisiaj ubili i oprawiają. A tak się nasze śniadanie gotowało. Patrzcie, wszystko na ogniu. Tutaj podkładają tylko pod gary. Pani tutaj co ma? Tutaj też ma jakieś garki, ale nie wszystko, patrzcie, nie wszystko. Niektóre rzeczy są tak jak nasza jajecznica tutaj, patrzcie, o, jest i gaz. I prawie cała świnka już rozebrana. Tutaj święto jak u nas kiedyś, od razu wszystko ląduje tutaj na gar. Pani robi tutaj chicharron, smażą skórki. Tutaj też już coś przygotowane, o patrzcie, jaka konkretna świnia. Tutaj już kolejny kawałek mięsa. Pani jeszcze dała do spróbowania nam wieprzowinę, ja nie mam jak nawet <laughs> w usta wsadziłem. Jak Mari? Świeżutka, świeżynka. Tutaj jest chicharron, ale jeszcze nie jest tak usmażony, że jest chrupki. Dopiero jest po prostu taki tłuszcz rozpuszczony, ale już z wierzchu się robiło takie chrupkie. Trzeba wygryzać ten tłuszcz, a tutaj mam jeszcze kawałek mięsa. Taka świeża wołowina,
Wieprzowina.
taka świeża wieprzowina nie potrzebuje długo smażenia. Ruszamy na pierwszą część tej pustyni.
A tak naprawdę to jest suchy las tropikalny. Bardzo mało tutaj opadów w ciągu roku. Mimo wszystko występują trochę więcej niż na Guajira. W stronę Wenezueli jak się jedzie, jest taka ogromna pustynia i tam jest mniej zielono, bardziej sucho, same pustynie i piasek, a tutaj mamy teren zróżnicowany. Mamy kaktusa, dalej mamy drzewo, dalej tu mamy coś z kolcami, nie wiem co. I tam z tyłu za Marcinem jeszcze, o pokaż, tam są, no u nas to zielono w ogóle w tym ośrodku, wyjątkowo zielono.
Tak. Tam sporo drzew, a tutaj, no widzicie, jakiś teren taki suchy. Szukamy wejścia po drodze i tu jest jakiś hostel, więc idziemy zapytać, czy wejście jest stąd, bo widzimy, że tutaj coś się zaczyna, A jak nie, to pójdziemy dalej. I świetnie, bo od naszego hotelu dosłownie to było 5 minut spacerkiem.
Wejście jest przez hotel La Guaca, później musicie zejść po takich schodkach, no i zaczyna się taka trasa 2 km z kawałkiem, no i podobno wrócimy z drugiej strony. Zobaczymy, czy tak się uda. Godzina do półtorej powinno nam to zająć.
To wygląda trochę jak w Arizonie w Stanach Zjednoczonych. Zaczynają już nam się takie górki. Jakaś bramka tu jest, nie wiem, czy idziemy dobrze. Przejście dla ludzi jest, ale większe zwierzaki tutaj nie przejdą.
No.
Patrzcie, jaki teren. Ta odmiana kaktusów jest ciekawa, zobaczcie. One rosną przy jakimś drzewie. Chodzi mi o te, nie te wysokie, tylko te takie okrągłe jak piłki. I jak tak patrzymy, to one właśnie rosną tak jak słońce świeci w południe. No w sumie jeszcze południa nie ma, ale z góry. I patrzcie, one wszystkie w cieniu jakby. Nie rosną gdzieś tam. Zdarzają się też tutaj, nie na tych słońcu, ale większość jakby tego cienia szuka. Wygląda na to, że się lekko zgubiliśmy. Tutaj wyjścia nie mogliśmy znaleźć. Mogliśmy jeszcze gdzieś tam dookoła iść, ale nie chcieliśmy bardzo daleko gdzieś tam w tamtą stronę iść, więc wracamy się tam przez ten płot, co przechodziliśmy. Pewnie dlatego ten płot był, żeby go nie przechodzić.
No ale nie ma tutaj właśnie żadnych oznaczeń, że tutaj te ścieżki na tej mapie jednej jak się wchodzi są narysowane punkty, a później wchodzicie na tę jakby no już pustynię i nie ma nigdzie, że w prawo, w lewo, tutaj, że do pierwszego punktu, tutaj, że do drugiego, żadnych oznaczeń, no.
Labirynt ładny. Tutaj takie koryto się zrobiło, raczej od rzeki, a myśleliśmy, że to jest ścieżka wyryta taka dla nas, a to widać, że to jest jeszcze mokro. Widać, że tutaj, patrzcie, jak tak coś takiego, to wiadomo, że tutaj była woda, później błoto i tak powysychało. Wychodzimy teraz innym wyjściem za tego płotu.
A faktycznie, to inne.
A inne, ale to widać, że idzie jakaś grupa z przewodnikiem, a oni idą w drugą stronę, więc wygląda na to, że Maps.me nam pomogło wrócić na trasę.
A ja myślałam, że to jest to samo. Tak.
Takim wąwozem musimy przejść kawałek, wejść na górę tutaj. Teraz podpytaliśmy teraz też tego przewodnika, to my jesteśmy już na jakimś czwartym punkcie widokowym i trójkę minęliśmy. W sensie pewnie widzieliśmy, ale nawet nie wiedzieliśmy, że to to.
Tak. Ale dobrze, że wiemy, że przynajmniej w tym kierunku, bo ja sama nie wiem, czy bym chciała chodzić po tych formacjach, bo słyszałam, że to jest zabronione, a tu jednak przewodnik z nimi szedł, więc idziemy też tędy.
O, jeszcze zejście tutaj teraz będzie. O, jesteśmy w dobrym miejscu, bo tam teraz widać obserwatorium, drogę i te wszystkie formacje.
A.
Teraz Marika schodzi. Ja to w sumie zbiegłem stamtąd, bo dość ślisko.
No ślisko, ślisko.
Spokojnie i teraz zbiegaj.
Jeszcze chwila, jeszcze chwila.
Ślisko tam jest, w sensie ślisko nie, że woda, tylko że wiecie, ten piasek cały czas spada w dół, to pod butami, jak się nie ma dobrej podeszwy, no to się zjeżdża.
Zaraz muszę to ściągnąć inaczej chyba założyć. O, może na rękę będzie lepiej. Uwaga!
Tak najlepiej, nie blokować nóg. Jest kolejna grupa, stamtąd przyszła, bo my znowu gdzieś tam poszliśmy nie w tą stronę, co trzeba. No dobra, oni stąd gdzieś przyszli, więc idziemy tam. Wygląda na to, że jesteśmy w dobrym miejscu i te formacje skalne tutaj cały czas nas zadziwiają. Moim zdaniem zaczyna się ten najfajniejszy odcinek tej pustyni, czyli te formacje takie na dotknięcie ręki i takie małe, i takie faliste. One wyglądają z góry jak jakieś fale. Więc my tutaj gdzieś zaraz znajdziemy jakiś punkt. Doszliśmy do jakiegoś większego i główniejszego punktu. Tu jest coś wybetonowane. Oczywiście te wszystkie formacje tutaj są dookoła. Tam też gdzieś jest dalej wyjście, więc pewnie tutaj dlatego ludzie z tej drogi podchodzą robić sobie zdjęcia. Patrzcie jeszcze raz, jak to wygląda wszystko. Pamiętacie z naszych filmów Kanion w Pai w Tajlandii? No to ten nie jest taki sam, ale lekko go przypomina. Pewne formacje są podobne. Jeszcze kawałek Mari. Śledzimy teraz jednego z przewodników, bo drogi na Maps mi nie pokazywało. Musielibyśmy iść gdzieś tam wyjść, coś tam, a widzimy, że oni idą właśnie przez środek i my też chcemy tam dojść, to trochę go śledzimy. Tutaj jest drugie obserwatorium. Wczoraj byliśmy, było już zamknięte. Doszliśmy w sumie na ostatni punkt widokowy z tej strony. Zaraz jeszcze zobaczymy. Podobne widoki. Z tamtej strony, w lewą, zaraz wam pokażę, były te, o właśnie, te formacje i tam, w tamtą stronę cały czas. To się nazywa labirynt. Tutaj można właśnie sobie łazić. Z góry to wygląda jak labirynt, jak się jest na dole, no to to wygląda trochę bardziej przerażająco, jak się człowiek zgubi. Wracamy pomału do naszego hotelu. O, teraz będzie mnie lepiej widać. No i powiemy wam trochę tutaj o cenach, bo nas trochę te ceny zadziwiają. Wczoraj kierowca tuktuka nam powiedział 150, później najpierw było 180, później zszedł na 150 tysięcy peso. To jest jakieś 135 zł za to, że on nas zawiezie w jedno miejsce.
7 kilometrów.
7 czy 8 kilometrów. Poczeka, my sobie pozwiedzamy i nas przywiezie. Po drodze się zatrzyma jeszcze w jakimś tam.
Tak, coś tam opowie, ale po hiszpańsku. Żadnego przewodnika nie spotkaliśmy, który by mówił po angielsku na przykład. Więc też dla nas, no to dużo byśmy nie zrozumieli. Druga opcja dzisiaj przy śniadaniu. Pan nas tak samo z hotelu mówi, że on jest przewodnikiem, że tutaj ma już dwie osoby, że możemy dołączyć tam samochodem. No i pytamy się finalnie, jaka cena. 180 od osoby. Tak, także 180 za to, że pojedziemy. Właśnie zobaczymy, co to teraz zobaczyliśmy i pojedziemy na jeszcze jedną pustynię. No i tam poczeka on też na nas, więc jakieś 4 godziny łącznie.
Gdzie? No nawet ten mówił wczoraj od 2 do 4, więc jak ktoś pójdzie, pozwiedza sobie trochę, 2 godziny i te ceny, właśnie te ceny nas zastanawiają, skąd oni biorą te ceny, bo te ceny nie są adekwatne w ogóle do jakichś zarobków tutaj w Kolumbii.
No.
Albo mają tutaj, nie wiem, klasa średnia jest tutaj dość duża i mają duży popyt na to, no bo nas zadziwiają te ceny.
Teraz po drodze jeszcze zapytaliśmy o quada i pan mówi stówę, a my mówimy, ale my chcemy tylko na 4 godziny, nawet na 3 godziny. On mówi stówę za 100 tysięcy, przepraszam, czyli jakieś 90 zł za 50 minut. <laughs> Tak, a my tak, a No.
Tak, więc jakbyśmy chcieli na te 4 godziny, to może by dał ze 300 tysięcy, czyli 270 zł.
Tak, ale powiedział, że i tak, no jakby nie chciał w ogóle powiedzieć ceny na te 4 godziny czy 3, które zapytaliśmy. Mówi tak, o, to będzie drogo, to będzie drogo. <laughs> Mówimy, no dobra, dziękuję. Żadnego...
Żadnej negocjacji, nic, typu lepsza cena.
Tak, no jesteśmy <laughs> naprawdę zdziwieni. A te kłady i... A, zaproponował nam konia też. Za 30...
To najtaniej było.
Tak, za 30 tysięcy za jakoś 40 minut, czy że jesteście, o, szybko pojedziecie w jedną stronę tam na pustynię. Ale my tę pustynię już widzieliśmy i rozchodzi nam się bardziej, żeby dojechać właśnie na tą szarą pustynię.
Pragniona Mari, ale ta woda tak się zagrzała, że ona nie działa. Nie działa jako woda, która ma słodzić. Trochę nam zeszło, ile?
No, godzina 56.
O.
Także miałam stoper. Nie wiem, czy wszystko obeszliśmy. <laughs> Zrobiliśmy jakiś tam labiryntu trochę tych punktów widokowych. Myślę, że jeszcze jest kilka miejsc tutaj do zobaczenia, obejścia, ale jest upał jest potworny. No i wszędzie jakby już to samo, także fajnie myślę, że jakby był przewodnik ten po angielsku, żeby coś poopowiadał, tam widziałam jakieś kamienie pokazują i tak dalej. Ale mówię, no nawet jeden pan podszedł do nas po hiszpańsku i zaczął nam tłumaczyć, ale to dużo nie zrozumieliśmy, także przewodnik po hiszpańsku nam by też nic nie dał.
Idziemy jeszcze się pożegnać z małą owieczką, bo wyjeżdżamy zaraz. Patrzcie, jakie tutaj limony rosną.
To te ostatnie, co dostaliśmy do obiadu do ryby chyba.
Wielkie. Tak, to duże.
Tak.
Tutaj są banany, jeszcze niedobre do jedzenia, ale sporo opadło, widać, że mało zostało. I tutaj jeszcze mają, patrzcie, takie piece. Nie wiem, do czego oni te piece używają. Jakby nic się nie pali w tych piecach, jest jakieś siano tam, ale może coś tutaj pieką. Co tam, Mari, widzisz?
Ale piękny.
A ptak.
Nie ptak.
A co?
Tu.
Uuu, patrzcie na to, ale bydle z niego.
O, ale piękny zielony.
No nieźle, no. A ja tam ptaka dalej widziałem. O, jaka malutka.
O Jesiu, chodź.
<laughs> No, cyca zaraz będzie szukała, tak jak wczoraj.
Chodź no tutaj.
No ale jest piękna.
No chodź.
Najadłabyś się coś, tak?
Ojej.
Oj, oleż ty słodka jesteś. Co ty szukasz? Szukasz cyca, tak?
Cyca.
Wczoraj tutaj palca ssała.
Ojej. Oj.
<laughs> Ale lekko gryzie, tam nic nie leci, co?
No nie, a to było to jak cycek.
No jak cycek.
Dlatego. Co tam, maluszku? Co? Jeszcze tam masz pępowina, tak? Nie pępowina.
Pępowina albo tak, coś wyschnięte tutaj ma od spodu. Tutaj jest kolejny, widzicie? Po drzewie wchodzi. Ten już trochę większy mi się wydaje. Ja tak podchodzę, pytam się, co panie zbierają, a panie tutaj zbierają limonki. Takie małe limonki. To nieraz widzieliście u nas dodania verano. Co to znaczy verano?
Lato.
Lato, tak, bo lato jest właśnie, tak myślałem, że lato i limonki już są gotowe. A tak wyglądają te limonki. One nie są za duże, to są te mniejsze, ale są jeszcze mniejsze. Gracias.
Oj.
Takiej brakuje mamusi, że nas nie chce wypuścić.
No jeszcze chwilkę, tak? Chcesz się poprzytulać? O, chodź, no chodź. No.
Tutaj do mnie idziesz, tutaj ci dobrze.
No jeszcze nie, jeszcze trochę.
Ojej.
Nie chce nas wypuścić.
No Jezu, nie, no, nie mogę, nie mam serca, żeby ją tutaj zostawić. Jest taka...
No, wczoraj miała 15, więc dzisiaj ma 16 dni. Teraz to jej brakuje kogoś. My już musimy iść. Papa, o, jeszcze jakaś jaszczureczka mała. Widzicie?
Ale się rozpłakała.
Sporo tu zwierząt. Tak. Tam przyjdzie inna, ale tamta jej nie chce za bardzo. Tu wszystko mają małe, zobaczcie, nawet małe kotki. Ten ma 2 tygodnie. O, kilka, no tak.
Ojej!
No jeszcze ledwo chodzi taki gapcio.
Rudy!
Ale ładne.
Biorę dwa. Jedziemy.
Zabierasz do Polski?
Tak, jedziemy z nimi. Idziemy.
Jest już nasz człowiek, tuk-tukiem podjechał, wziął Mariki kapelusz na głowę. <laughs> Także idziemy, idziemy.
Zabieramy resztę plecaków i idziemy.
Tak. Wsiadamy już do środka i jedziemy z powrotem do wiochy. Były lekkie problemy, ale już odpalone i jedziemy dalej. Może to popularne, że mało paliwa mają w baku, jak ostatnio. Mari zapomniała cyknąć sobie fotę z kaktusem, więc szybka parada i idziemy. I widzimy rzekę Magdalenę, jedna z najdłuższych ponoć w Kolumbii. Nie sprawdzaliśmy, tak nam powiedział właśnie pan tuktukarz. Okazało się, że nie będziemy jechać takim busem, bo ten bus dopiero odjeżdża ostatni, jako o 5 godzinie, więc teraz będziemy jechać czymś takim, na pakę. Już są tutaj nasze rzeczy włożone, już sobie zajęliśmy dwa miejsca, te tutaj, żeby były najlepsze widoki. Po ile pan mówił? Po 10, 11 za osobę.
11 tysięcy za osobę, czyli jakieś 10 zł.
10 zł, to spoko. Wygląda na to, że z tyłu mamy prywatną taksówę, jedziemy sami, tam dwie dziewczyny z przodu siadły jeszcze. Okej, dobra, wsiadam i jedziemy, bo zaraz mnie przejedzie, będzie na wstecznym jechał. Dobra, godzinę czasu mamy taką przejażdżkę.
Może jeszcze kogoś po drodze będzie zbierał, bo to takie kolektywo jest.
Tak, a przez fajną miejscowość będziemy przejeżdżać, w sensie fajną z nazwy, bo się nazywa Polonia, czyli Polska.
Polska!
Właśnie przejeżdżamy przez miejscowość Polonia, bardzo mała, kilka domków, był też znak, ale nie zdążyliśmy go złapać. Może będzie jeszcze gdzieś nawet, jest nawet Polonia.
O, jest tutaj, bienvenidos, <laughs> Polonia.
Caminando me canta el cenzontle, voy sanando un poco mi dolor. Se oscurece la sombra del monte, voy tranquilo sin una razón. Caminando acompaño al cenzontle, vuela encima de mi canción. Caminando me canso en el monte, voy tranquilo con mi corazón. ¿Para qué caminar sin camino? ¿Para qué la nostalgia en la flor? ¿Para qué andar buscando destino?
Dojeżdżamy już do naszej miejscowości i stoimy na światłach. Patrzcie, tutaj taki serwis kolega ma. Myje szyby na świetle. O, jedną osobę obskoczy. Ciao.
Ciao! Płacimy panu 22 tysiące, lekko około 20 zł ponad. No i co? Tak, na plecy idziemy szukać hotelu.
Prawie Marikę zostawił. Marika tutaj, ja w autobusie, on odjeżdża.
No nie spojrzał w lusterko, ja już wyskoczyłam z jednym bagażem, Marcin tam <laughs> wypakowuje, ja stoję już tak z dwoma. No i krzyczymy, i pan zobaczył, oj, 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 dobra, zatrzymuję się.
W sumie dzisiaj fajnie, bo zobaczyliśmy tylko jeden hotel i od razu nam w sumie się spodobał, bo jak zostajemy tutaj tylko jedną nockę, pani już nam pokazała właśnie nawet 4 pokoje. Ale się zdecydowaliśmy nawet, bo dobry internet, trzeba wszystko zrzucić, wiecie, no, na chmurze zdjęcia i filmy, także jest roboty. I tak wygląda nasz pokój za 95 tysięcy, czyli 88, powiedzmy, nawet trochę mniej, złotyszy.
Tak, łazienka z zimną wodą, bez tej dyszy, tak, czy jak to mówić, bez tego deszczownika.
Dobrze. Tak.
Możesz pokazać, jak tutaj. W tamtym mieliśmy inną, że trzeba było tą rurkę z boku, a tutaj mamy odkręcać tak.
Tak. Tak, coś takiego, to normalne w Kolumbii. Dobra, chwila relaksu. A my tak, lekko odpoczęliśmy, wykąpaliśmy się ładnie, teraz pachniemy. Choć ja założyłem tą samą koszulę, więc może nie do końca, ale właśnie idziemy jeszcze po jakąś kolację.
A ja koszulkę, w której spałam już chyba ze 4 dni, no to też już ładnie pachnie, ale to już
Tak, więc tak, capioszki dzisiaj z nas. Trochę idziemy jeszcze szybko do sklepu tutaj Ara, bo mamy 10 minut.
do sklepu. Tak, a po drugiej stronie mamy właśnie taką salę bilardową, ale teraz jest mniej ludzi niż ja tutaj wcześniej byłam na kawie, takie szybkie kółeczko zrobiłam. Tak, jeszcze szukaliśmy jakichś pamiątek czy takich rzeczy. O, a co to Ara tutaj?
Tak. No nie, jeszcze otwarto, tam gdzieś jest. Dobra, my jeszcze mamy 10 minut.
A, już dla skuterów zamknięte.
10 minut, dobra, szybko idziemy na zakupy. I po takich produktach wiemy, że to jest bardzo dobry sklep, czyli polskie papryki, polskie oliwki i polski hummus. Spotykamy je praktycznie wszędzie.
Ja się zastanawiam, czy nie wziąć jeszcze tego tak zapakować.
No na dzisiaj nie potrzeba, bo nawet... A, żeby do Polski zabrać.
No a jak?
A, czyli przyjechały papryczki z Włoch albo z Grecji do Polski, z Polski do Kolumbii, a my z Kolumbii zabierzemy do Polski.
Ja z Polski to ja. No tak.
Okej, no dobra, to jutro.
No bo w Polsce takich rzeczy nie, myślę, że nie mają.
No na pewno są tańsze.
O proszę, tutaj widać, że wszystko już pozamykane bardziej. Trochę też śmieci, tutaj jakaś knajpa też się zamyka.
O.
Tutaj jeszcze miejscowi coś robią. No przejdziemy się jeszcze z jeden blok, zobaczymy, może coś znajdziemy. Tu widzę jakiś bar, chłopaki walą coś? Nie.
Nie, to zwykły sklep.
Sklep! Zwykły sklep, no po prostu, tutaj wszyscy walą. Dobra, tam jeszcze idziemy, patrzcie, wszędzie są śmieci. Ludzie trochę wystawiają, trochę zgarniają śmieci na kubki, więc podejrzewam, że tutaj jakaś śmieciara przyjeżdża wieczorem, w nocy albo nad ranem i to wszystko zbiera. Pan tutaj sprzedaje jakieś przysmaki. Jest empanada, a jest kulka, papa rellena i to pastel, jak coś innego.
Papa rellena?
I tutaj też z jakimś kurczakiem chyba. I huevo, z jajkiem. Bierzemy jedną empanadę. Empanada jest z samymi ziemniakami, więc będzie... <laughs> Mari od razu próbuje. Czyli jak u nas pierogi z ziemniakami.
O.
Tutaj.
Ej, dobre.
Tak.
To smakuje jak...
Pierogi z ziemniakami?
No.
Okej. Okay. Złotówka, znaczy 1090 groszy coś takiego kosztuje.
Marcin też bierze. Ja mówię dobre. No dobra, ty próbuj.
Czy to ser?
No, ziemniak, ziemniak.
O! Bardzo dobre.
Ale z guacamole.
Bardzo dobre.
Z guacamole i z tymi sosami, które tu pan ma.
Ale ziemniak naprawdę jakby u nas jadł pierogi smażone lekko.
No przecież mówię. No. Jak pierogi ruskie.
Do tego guacamole. Nie, ruskie są z serem, Mari.
No, ale smakują podobnie.
No nie, bo są też... Nie wiem, czy wszędzie w Polsce się robi z samymi ziemniakami. U mnie się robiło z samymi ziemniakami. Ziemniaki tłuczone takie z cebulą, doprawione. I no to właśnie to tak samo smakuje. I tutaj guacamole i sos aji.
Mhm. Pyszne.
O.
Trochę pikantne właśnie z sosem.
Pan proszę tutaj ochroniarz.
O, będziemy bezpieczni. Możemy iść jeszcze jeden kwadrat dalej.
<laughs> Jesteśmy w centrum i w parku, no to wiadomo, że musi być kościół. Kościół zamknięty, z przodu bardzo ładny, taki jasny. Typu wielkie drzwi, lubię coś takiego. No ale dobra, nie o kościele. Dzisiaj my idziemy dalej szukać na jakiegoś jedzenia. Pan powiedział tam, że jak pójdziemy prosto, to znajdziemy jakąś zupę.
Tak. Tutaj w parku już widzę, że ludzie się rozkładają, tam między sobą rozdzielają te śmieci czy łupy, które dzisiaj zdobyli, więc my tam już dalej raczej nie pójdziemy. Ale jeszcze właśnie w tę stronę jest tak oświetlone w miarę i szukamy właśnie tej zupy, o której mowa.
Widzę, że tutaj coś się dzieje, więcej takich pootwieranych miejsc. Tutaj raczej jakieś takie przekąski, coś tam, ale szukamy jedzenia. Tu widzę pani z jakimś stolikiem. Tutaj też raczej nie jedzenie, tylko jakieś przekąski, papieroski, więc dobra, raczej zobaczymy, co pani tutaj sprzedaje. Co my tu mamy? Pusto już. Pusto, pani też już tutaj chyba raczej nic nie...
Nada mas.
O, pusto, pani pokazuje, że pusto, same śmieci zostały.
A ja. O. <laughs>
Ale spóźniliśmy się. Coś szybko w tym mieście wszyscy kończą.
O.
Jutro ruszamy w taką podróż bardziej dziką, więc bierzemy sobie loperamid, bo jak nas złapie, no to już Nie będzie gdzie. W sensie może i by było, ale bierzemy tak. Zapłacone, tak. Bierzemy, bo jak będzie miękko, to lepiej mieć coś ze sobą, bo już nie mamy.
Plus jeszcze coś na uczulenie, także jesteśmy bezpieczni.
Tak. W tym parku też sporo kotów. O, patrzcie, tam to wspomnieliśmy, że ludzie tam na środku szykują się właśnie teraz do spania.
Aha.
No oni wszystko noszą ze sobą. A tutaj jest jakieś takie drzewo kotów.
Drzewo kotów. Tu jest jeden, drugi, tu mają miskę, jedną, drugą, trzecią z jedzeniem.
Tak. Karmią ich tutaj tak jakby to, wiecie, jakby to było ich drzewo. No dobra, idziemy dalej, wracamy po prostu po te empanady, które tam były, bo tutaj zaproponowali nam, że tam jest jakieś jedzenie, ale nie było, więc idziemy po te empanady. Wróciliśmy z powrotem do tego pana po empanady. Bierzemy wszystkie, one są po tysiaka, bierzemy 7, zostało, także señor, todo, dos, cuatro, seis, siete? Siete. Bierzemy 7, ale patrzcie też, fajne sosy mają, bo tutaj się nie pieprzą się, że coś brzydko wygląda, czy coś. Dwulitrowa butelka odcięta, leją sos, tutaj jest guacamole i tutaj jest tak samo, patrzcie. Butelka odcięta, u nas to musi być wszystko ładnie zrobione, bo ludzie nie podejdą, nie zjedzą, a tutaj jest wszystko tak naturalnie, dlatego mi się też tutaj podoba, bo Kolumbia, jeżeli chodzi o takie rzeczy, powiedzmy 20 lat do tyłu. W Polsce kiedyś też by coś takiego przechodziło, teraz nie przechodzi, a tutaj przechodzi i mi się to bardzo podoba, ten klimat. Także bierzemy 7 i jeszcze te wszystkie sosy. I patrzcie, pan nam teraz leje ten sos guacamole z tej butelki. Teraz pan leje ostry sos, o, ten ostry jest, ten po prostu jest ostry, ale on się tak wkręca, że chce się go więcej. Tutaj jak się przyjrzycie, zobaczcie, są śmieci. Po prostu ludzie powyrzucali śmieci ze swoich biznesów. No i to jest przykry widok, bo tutaj ludzie po prostu w tych śmieciach grzebią, żyją. No niektórzy mają nawet takie wózki i całe życie z sobą noszą i to naprawdę jest widoczne w każdym większym mieście. Te małe miasteczka są jakby wyzerowane z tego. Tutaj nie, tam nie ma, po prostu tam ludzie sobie żyją i tyle.
Widzieliśmy gdzieś w Villa de Leyva, czy w jakimś takim mniejszym, albo w Guatapé, widzieliśmy jedną osobę, która leżała gdzieś tam bliżej jakiegoś baru, ale tylko jedna, aż się dziwiliśmy, że w takim miasteczku jest to możliwe, ale też się zdarza. Ale za to w tych większych miastach, Bogota, Santa Marta, no tam było ich naprawdę sporo.
Sporo, sporo. Czym większe miasto, tym więcej ludzi tam wyjeżdża szukać życia, a tutaj widać, że młodzi ludzie się bawią. O, taki kontrast.
<laughs>
Ciao, hola! No widzicie. Gracias, gracias. No i widzicie, taki kontrast. Tutaj. Ciao!
Ciao!
Bye, bye, bye! Tak wygląda miejsce, gdzie grają w bingo i właśnie zamykają. Chcieliśmy przyjść to zobaczyć. I akurat 3 osoby wygrały z tych wszystkich, więc dostaną po 33 tysiące peso, więc o! Pani tutaj swoje rachunki wrzuca, pewnie niewygrane. Moi drodzy, my wróciliśmy już do pokoju i tak, bierzemy się za jedzenie naszych empanad. A
Najpierw odgryzacie, żeby było miejsce właśnie na sosy, żeby nie wyleciało za bardzo. I zajadacie. Chcieliśmy jeszcze podsumować naszą wizytę na tej pustyni. Pierwsza część w sumie super, bo blisko naszego hotelu. Ładnie to wyglądało. Nie pojechaliśmy na drugą część, czyli na taką szarą.
Szarą, to się nazywa szara pustynia.
Szarą. Tak.
Gris.
Szara pustynia, do tego są jakieś tam baseny, niby naturalne, ale też tam wiadomo, gdzieś tam ponoć tego chloru walą. Średnio ludzie też to oceniają, ale nie o to w tym. Chodzi nam o to, że my się bardziej czuliśmy oszukiwani w tym miejscu bardziej jako scam, bo te ceny, które tam są, no to jest jakiś kosmos, no bo dojechanie 9 km, z tego co pamiętam, czy 8 w jedną stronę i w drugą 100, 150 tysięcy, czyli to jest jakieś 130 zł, no to dla nas to było w sensie no, jakaś przesada, tak?
No. Sobie tak myślisz?
Więc
No. W Warszawie byśmy tyle za jakieś taksy zapłacili, żeby przejechać 9 kilometrów, nawet mniej.
nawet mniej.
Ja do mojej cioci, nie wiem, bym zapłaciła 50 zł na koniec, nawet już poza Warszawę i wrócić do siebie, to bym zapłaciła 50 zł w dwie strony, nie wiem, około 100 zł. A nie, że on mnie zawiezie i z powrotem na to samo miejsce.
Tak.
I on mówi, nie, ja nie zejdę poniżej stówy. Nawet ten z hotelu, który był jakby...
On mówi tak, sam transport stówka, jak chcecie, żebym na was czekał, 150, 180, więc dla nas, i on mówi 2 godziny, więc dla nas te ceny są jakieś takie kosmiczne, więc po prostu zrezygnowaliśmy z tego, żeby to zobaczyć.
Tak. No.
Zobaczyliśmy tą jedną w sumie na pieszo i no i okej, ona była okej i też nie coś nadzwyczajnego dla nas, bo my widzieliśmy już podobne, więc też z tego powodu zrezygnowaliśmy i przyjechaliśmy do tego miasta i zajadamy teraz w sumie pyszne empanady z ziemniakami jak polskie pierogi, także o.
Dokładnie. Fajny to był dzień. Fajnie tam pojechać, fajnie to zobaczyć, fajnie przeżyć. W ogóle tam, gdzie my trafiliśmy, to świetna atmosfera. I nie jest tak drogo też na tej plaży, co ja gadam, na tej pustyni, co ludzie mówią, bo czasami słyszeliśmy, że weźcie wodę. No my przygotowaliśmy się, wzięliśmy te 5 litrów wody i faktycznie poszło nam dzisiaj cały dzień tak jakby 8 litrów wody.
Z 8.
Tam naprawdę chce się pić, naprawdę jest gorąco. Ceny nie były aż takie przesadne, no za to śniadanie było 10, no to za 10 w mieście rzadko się trafiało śniadanie, żebyśmy zjedli, w sensie w ogóle była możliwość zjedzenia śniadania za 10. Także to jest taki w miarę plus.
Spoko.
Obiad był za 20, no to wiadomo, trochę więcej niż w mieście, ale nadal jesteś się na pustyni, jesteś w takim miejscu, to nie są jakieś duże pieniądze, 18 zł to wychodzi mniej więcej. Za rybę trzeba było dać 27 zł, tak około. Także nie jest źle naprawdę. Później jak się przeszliśmy wczoraj też wśród tej pustyni, tam do tego obserwatorium, też mieli jakieś serwowali frytki do 10, do 12, wiadomo, w nocy.
Tak.
Trzeba podpytać po prostu lokalnie, gdzie tam dają dłużej obiad, bo u nas akurat dawali do 7. Przed 7 już kończyli, zamykali kuchnię. Tam niby bar funkcjonował, ale na dobrą sprawę nikogo tam nie było.
Jeżeli chodzi o pustynię, jeżeli nie widzieliście takich rzeczy, które widzieliście u nas właśnie z tą czerwoną pustynią, jak najbardziej jedźcie tam, zobaczcie.
Tak.
A dla nas ta atrakcja była taka ok. Zobaczyliśmy, ale postanowiliśmy, że rezygnujemy z tego, jedziemy dalej.
Mhm.
I te pieniądze, które byśmy wydali tam, wydamy, mam nadzieję, w miejsce, gdzie jedziemy Następnego dnia, czyli w sumie już jutro też wyjeżdżamy. Szykuje się lot samolotem, też nie krótki, jeżeli chodzi o Kolumbię, także mamy jedną przesiadkę, jedziemy w sumie na koniec Kolumbii, ale wszystkiego dowiecie się już jutro.
Mhm.
Lądujemy w takim miejscu, że po prostu wystarczy zrobić 3 kroki przysłowiowe i jesteśmy w innym kraju. Niedaleko już też tego miejsca kiedyś byliśmy, ale też nie byliśmy w tym miejscu. W sumie chyba nie. Nie, kroka zrobiliśmy.
Nie byliśmy. Krok zrobiliśmy, krok zrobiliśmy.
Tak, 2-3 kroki zrobiliśmy na tamtą stronę granicy, także byliśmy, można powiedzieć, nieoficjalnie, ale byliśmy. Dobra. Jeszcze raz wielkie dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.
Mua.
Cześć!
Pa!
Este es pa' ti, mi amor. Ya no voy a mentirte, claro que me doliste. Todo eso que dijiste me caló y aun cuando fingiera que no, claro que me caló. Que soy un de la verga, que no tengo vergüenza, que yo fui de tu vida el peor error y tal vez sí tengas razón, quizá tengas razón. Ya sabrás, seguro alguien ya te contó que ella hizo lo que te hice yo, nomás me usó y me lastimó, y que estoy pagando muy caro el precio de mi traición. Al final volví a donde todo empezó. La diferencia es que hoy fui yo al güey que rompieron en dos, y en el sabor de este licor no encuentro cura ni consuelo pa' curar este dolor. Oh, oh, oh. Hola, Ilan. Compa Obed. Y nomás pa' que te acuerdes.